Siemanko, tutaj SMG. Miałem problemy techniczne, stąd takie nagranie będzie, a nie inne. No i bez mastera, bez niczego. Jak człowiek umie najlepiej, nie? Na raz. <laughs> Postaramy się. Raz. Sprawdź to. Gdy wpierdalam się na bit, jestem jak główne danie. Nic mi tutaj nie pozostaje, jak łaków porozwieszać pranie. Nie wiem, co się stanie, ale jedno mam na pewno pewne. Choćby próbowali mnie odjebać, to stąd nie odejdę. Miejsce doskonale wiesz, że tego nienawidzę. Gdy ktoś mówi o mojej opinii, choć ja mam na nią tu wbite. Używam tylko liter ciągle, pogoń za kwitem w głowie z myślą, by wszystko poszło wyśmienicie. Robię tak i mogę tak i mam wyjebane na cały świat. Kiedy ze mną hula rap, to mogę wszystko zdobywać. I teraz sprawdź, jak to gram i dawaj łak, i to jest start, łapię stan, lubię tak i kurwa mać, gdzie ten hajs, skąd go brać, nie wiem sam. Teraz to tu rozkminiam i powód mam, więc to gram i robię strzał, pierwszy strzał, bang bang i nominał ziom. Dziś te wyznaczenia są, a wszyscy ich tu chcą. To była moja szesnasteczka. To teraz chciałbym nominować Siwusa, Mania z kdz, eubuezeta, no i Doga. Dziękuję. Czekam na wasze zwroteczki, chłopaki.